Witam, witam, serdecznie Stasiek Staśkowski, jest drugi quiz, kraj najbliżej Chin. A za w górę subskrypcjami zaczynamy. Okej, no to oczywiście wszyscy sąsiedzi, czyli Rosja, Korea Północna, yy, co tam mamy, Mongolia, Kazachstan, yy, Kirgistan, co tam jeszcze mamy, Tadżykistan, Afganistan, Pakistan, Indie, Nepal, Bhutan, Birma, Laos, yy, Wietnam. I co tam dalej mamy? Tajwan. Myślę, że będzie Korea Południowa. Tak, Bangladesz na pewno. Yy, Tajlandia. Tak. Jakieś Filipiny. Nie. Uzbekistan. Jest i Turkmenistan? Czy Japonia? O. Japonia. Tak to wygląda. Bangladesz najmniej znany, najbardziej co? Rosja. Więc dzisiaj udało się zrobić to sobie. Dziękuję za oglądanie. Czapkę w górę, pa, pa!